Działa, działa, działa. Dobrze, jak tam wyspaliście się? Jesteście gotowi do pracy? Zobaczymy. Dobrze, w dzisiejszej, w ogóle w dzisiejszym Słowie Bożym wystąpiło wiele postaci, nie? Wiele bohaterów, wiele osób. Ktoś pamięta jakie imię, jakiekolwiek imię, które się dzisiaj w Bożym Słowie pojawiło?
Dawid.
Nie. <laughs> Nie kojarzę Dawida. Kto jeszcze? Kto jeszcze? Na J takie imię. Ju, Ju.
Józef.
Jest Dawid. Józef jest, Józef jest synu Dawida, więc był Dawid.
Józef. Brawo, jest Dawid. Oddaję honor. Brawo. Bardziej uważniej słuchałeś niż ja. <laughs> Dobra, czyli Dawid, Józef, kto jeszcze?
Maria.
Maryja, tak jest, kto jeszcze? W pierwszym czytaniu był taki człowiek na literkę A. Trudne imię.
Anioł?
Anioł był w drugim czytaniu, w Ewangelii, Boże, w Ewangelii, nie anioł. A, dobra, podpowiem wam, Achaz. Nazywał się Achaz. Dobra. <clears throat> Potrzebuję dwóch aktorów. Kto chciał grać kiedyś w teatrze? Ministranci, super, chodźcie. Dobra. Chodźcie, ministranci. Jeden tu, drugi tutaj. Super. Ministranci wcielą się w postacie dwóch mężczyzn. Pierwszy będzie Achazem, a drugi będzie Józefem. Kto chce być Achazem? Achaz, Józef. Co wiemy o Achazie? Coś wiemy o nim? Mało wiemy. Wiemy, że był królem. Co potrzebuje król?
Korona.
Potrzebuje korony. Nie mamy korony niestety w zestawie. Co potrzebuje jeszcze król? Potrzebuje berło. Berła też nie mamy w zestawie niestety. Co jeszcze?
Tron.
Tron. Bardzo dobrze. Zapraszamy, poprosimy tron. Tron mamy w zestawie. Proszę bardzo, Achaz zasiada na tronie. Mamy króla. Co jeszcze potrzebuje? Była korona, było berło, był tron. Co jeszcze król potrzebuje? To trzyma berło, a w drugiej ręce co trzyma? Co? Królewskie jabłko, tak jest. Jabłko mamy w zestawie. Tak jest, proszę bardzo, trzymasz jabłko. Udało się zdobyć dzisiaj jabłko. Dobra, co jeszcze? Co jeszcze ma król? Przydałby mu się tak, miecz. Tak, miecza też nie mamy, bo jest ostry. Dobra, starczy. Kim był Józef? Kim był Józef?
Bogiem.
O nie, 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 nie był Bogiem, nie był Bogiem. Kim był Józef? Kim był Józef? Spokojnie, można się pomylić. Józef był mężem kogo? Mężem Maryi. A kim była Maryja?
Matką Jezusa.
Tak jest, matką Pana Jezusa, czyli matką Boga. Józef był królem? Nie był królem, ale w jego żyłach płyna, płynęła królewska krew. Natomiast z racji tego, że nie był królem, to nie dostanie tronu i nie dostanie jabłka. Poprosimy go trochę bliżej, tak żeby go widać. Dobra, okej. I co się dzieje? Słuchajcie. Achaz, ten król, żyje bardzo, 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 bardzo dawno temu. W siódmym wieku przed naszą erą, jeśli cokolwiek wam to mówi. Tak, nic wam to nie mówi. Tak jest. A Józef, kiedy żył? Kto zgadnie? Proszę. Tak na przełomie.
dwa tysiące dwadzieścia dwa lata.
Brawo, dwa tysiące, super, dwa tysiące dwadzieścia dwa, czyli tak, Pan Jezus urodził się w roku zerowym, czyli tak pomiędzy. Między pierwszym wiekiem przed naszą erą, a pierwszym wiekiem naszej ery. Tak pomiędzy. Czyli między sobą żyli blisko czy daleko? Daleko. Znali się? Byli kolegami? Na pewno nie. Nie było możliwe, ponieważ Achaz żył szybciej. Jak myślicie, czy Achaz był dobrym królem? Dlaczego myślicie, że był złym królem? Proszę? No, próbujcie. Czemu był złym królem? Był złym królem.
Dobrym.
Był złym. Podpowiem wam. Był złym. Czemu był złym królem? Co robi zły król?
Zabija.
Zabija. Tak. Kogo zabija? Ludzi, swoich przeciwników, tak? Z tymi, którzy na przykład na niego napadają. Więc wyobraźcie sobie, cicho Achaz, siedzisz cicho na razie. <clears throat> Więc słuchajcie, Achaz był w takiej sytuacji, w takiej sytuacji był Achaz, że miał wrogów. Postanowiono, że napadną na jego królestwo. Dobrze, więc potrzebujemy trzech aktorów, którzy będą napadać na królestwo Achaza. Kto chce napadać? Zapraszam. Raz. Chcesz napadać? Nie chcesz napadać. Dwa i trzy. Bardzo dobrze. Napadający, proszę bardzo. Tu się ustawią. Tutaj zapraszam.
Tak? Oczywiście w stronę Achaza. Proszę wyciągnąć ręce, jakbyście chcieli na niego napadać. Super, bardzo dobrze. Napadacie na niego. Co w takiej sytuacji może zrobić człowiek, jak ktoś na niego napada?
Odeprzeć atak.
Tak jest, może się bronić. Tak, siedzisz tam grzecznie na razie, nie ruszasz się. Może się bronić, ale jak ma zbyt mało wojska, to co jeszcze może zrobić?
Uciec.
Może uciekać, tak jest, ale Achaz stwierdził, że nie chce uciekać. Co jeszcze może zrobić? Poprosić swoich sąsiadów o, o pomoc. Tak jest. Więc Achaz postanowił, że zwróci się o pomoc do swoich sąsiadów i oni przyjdą mu z pomocą. I w tym momencie, słuchajcie, do życia Achaza przychodzi ktoś wspaniały i potężny. Jak myślicie, kto to może być? Potężny i wspaniały.
Książę.
Nie książę. Wyżej niż książę.
Józef?
Więcej niż Józef. Wyżej niż Józef.
Bóg?
Tak jest. Przychodzi Pan Bóg. Przychodzi do Achaza Pan Bóg, posyłając swojego sługę, proroka, takiego księdza, który w tamtych czasach, powiedzmy, mówił w imieniu Pana Boga. Posyła do Achaza proroka. Kto chce być takim prorokiem? Szukamy proroka, jest prorokini. Tak, prorokini. Stajesz tutaj przed Achazem, tu, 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 tu. Stoisz i mu coś tam mówisz. Co może mówić mu ten prorok? Mówi mu, że Pan Bóg ma dla niego propozycję. Że przyjdzie mu z pomocą i pokona wszystkich jego wrogów. Wszystkich. Co byście zrobili na miejscu Achaza? Zgodzilibyście się czy nie? Bóg obiecuje, że wszystkich jego wrogów pokona, że wyzwoli jego królestwo. Zgodzilibyście się na miejscu Achaza?
Tak.
Kto by się zgodził? Ręka do góry. Zobaczcie, dorośli by się nie zgodzili. Dorośli by się nie zgodzili i Achaz też się nie zgodził. Odmówił Panu Bogu. Powiedział, że poradzi sobie sam. Poradzi sobie sam. No dobra, stoisz tutaj dalej, biedna, próbujesz go przekonać. I mamy Józefa. Kogo brakuje przy Józefie?
Maryi. Kto chce być małżonką Józefa? Potrzebujemy tu koniecznie dziewczynki, absolutnie. Kto chce być małżonką Józefa? Nikt nie chce być? Zobaczcie, jaki Józef. Nie, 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 nie możesz być małżonką Józefa, wybacz. Potrzebujemy kobiety. Nie ma opcji. Brak chętnych na Maryję. Józef, wybierz sobie Maryję. Jakąś kobietę sobie wybierz. Może być dorosła. Może być jakaś dorosła nawet. Idź, przyprowadź. Tak, przyprowadź sobie. Oporne Maryje w tej parafii są. Trudno. Dobra, mamy odważną Maryję. Brawo dla odważnej Maryi. Brawo. Tutaj Maryja staje przy Józefie. Tak troszkę w oddaleniu. Troszkę, w... o tak jest, tak jest. Ponieważ Józef ma problem. Kocha swoją żonę, Maryję, ale dowiaduje się, że Maryja będzie mamą, że urodzi Jezusa i ojcem nie będzie Józef, dlatego ma problem, nie wie co zrobić. Czy rozwieść się ze swoją żoną, czy się nią zaopiekować, czy wziąć za nią odpowiedzialność. Jak myślicie, co robi Józef? W Ewangelii to było. Jaką podejmuje decyzję?
Pomógł Maryi.
Później pomógł, ale zanim pomógł, to stwierdził, Achaz wie, powiedz Achaz.
No, że, że się nią zaopiekuje.
To później. Niczym się nią zaopiekuje, to stwierdził, że ją odeślę. Że ją odeślę. I kiedy podjął taką decyzję, poszedł spać. Zamykasz oczy. Tak jest. Józef śpi. Józef śpi. Do Józefa przychodzi anioł. Kto chce być aniołem? Kto chce być aniołem? Żadnych aniołków już? Wy już tu gracie. Ty, Achab, siedzisz tam grzecznie. Rządzisz. Aniołków nie ma? Dobra. Chodź, aniołek. Tak jest. Piękny anioł. Przychodzisz do Józefa. Przed Józkiem stajesz. I anioł mówi do Józefa, nie bój się, nie bój się, bo Maryja urodzi kogo? Je urodzi Jezusa i Jezus będzie naszym zbawi, Zbawicielem. Tak jest. Józef otwiera oczy, budzi się i idzie do Maryi i bierze ją do swojego domu.
Tak jest. Tak jest. I słuchajcie, czasami jest na, w naszym życiu tak, że mamy bardzo trudne problemy do rozwiązania. Nie wiemy, co wtedy, co zrobić. Tak? Nie wiemy, co zdecydować. Więc przykład Józefa pokazuje, że co warto wtedy zrobić? Do kogo się uciec? Z kim porozmawiać? Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem, bo Pan Bóg jest tym, który chce w naszym życiu co? Interweniować i chce nam pomagać. Chciał pomóc Achazowi. Czemu mu nie pomógł? Bo Achaz powiedział nie. Tak jest. Chciał pomóc Józefowi. Pomógł Józefowi? Pomógł, bo Józef powiedział tak, dokładnie. Więc zobaczcie, kiedy mamy kryzysy, trudności, problemy, to wtedy warto z kim rozmawiać? Z Panem Bogiem. I warto to zapamiętać na całe życie. Brawo dla naszych aktorów. Dziękuję wam bardzo. Siadacie. Jabłko dla ciebie w nagrodę. I teraz chciałbym, żeby ksiądz Tomasz podzielił się też fragmentem swojego życia. To będzie taka część dla dorosłych.
Kryzysy to są trudne momenty w życiu. Natomiast z pewnego życiowego już doświadczenia jestem przekonany o tym, że to są też idealne momenty, w których możemy rozpoznawać, że Pan Bóg rzeczywiście jest i że chce być blisko nas i chce nas przez nie przeprowadzać. Mam taką pewność od czasu, kiedy byłem nastolatkiem i kiedy przeżywałem swój pierwszy jakiś taki poważniejszy życiowy kryzys, kiedy zastanawiałem się, co ze swoim życiem zrobić, jak je poukładać i, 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 i o co w nim tak naprawdę chodzi i, i gdzie znaleźć jego sens. Był taki moment, kiedy wydawało mi się, że, że ten sens można znaleźć rzeczywiście w bliskiej relacji, w, w takim momencie zakochania. No niestety to się wszystko jakoś rozleciało i to był właśnie moment mojego pierwszego życiowego kryzysu, w którym jakoś rzeczywiście no, było mi źle. Te pytania, które miałem wcześniej w takim wieku nastoletnim, to się dosyć często zdarza. Co ze swoim życiem zrobić, jak je przeżyć, o co w nim tak naprawdę chodzi. Jeszcze bardziej nabrały na sile właśnie wtedy, kiedy, kiedy relacja, którą próbowałem budować, się rozpadła. Byłem